W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Ojcze Niebieski, staję przed Tobą z sercem pełnym wdzięczności za dar moich rodziców, którzy byli dla mnie opoką i źródłem miłości przez całe swoje życie. Dziękuję Ci za każdą chwilę, którą mogłam z nimi spędzić, za ich troskę, miłość, poświęcenie i nieustanne wsparcie. To dzięki nim stałam się tym, kim jestem, a ich nauki pozostaną we mnie na zawsze. Boże miłosierny, dzisiaj proszę Cię o pokój dla dusz moich zmarłych rodziców. Proszę, przyjmij ich do swojego królestwa, obdarz ich wiecznym odpoczynkiem i radością, której nie kończy śmierć. Wybacz im wszelkie grzechy, jakie mogli popełnić w swoim ziemskim życiu, i obmyj ich dusze z wszelkich win. Niech odnajdą ukojenie w Twojej nieskończonej dobroci i łasce i niech oglądają Twoje święte oblicze na wieki. Panie, choć moje serce nadal tęskni za ich obecnością, ufam, że są teraz w miejscu, gdzie nie ma bólu ani cierpienia. Wierzę, że z Twojej łaski otaczają mnie swoją miłością i modlitwą z góry, wstawiając się za mną przed Twoim tronem. Proszę, daj mi siłę, by codziennie żyć tak, jak mnie nauczyli, z wiarą, miłością i nadzieją, mając świadomość, że kiedyś znów się spotkamy w Twoim królestwie. Boże, błogosław naszą rodzinę, która nosi w sobie ich dziedzictwo i wspomnienia. Pomóż nam przeżywać każdy dzień z nadzieją, wiedząc, że życie na ziemi to tylko przystanek w drodze do wieczności. Obdarz nas pokojem, który płynie z wiary w Twoją obietnicę życia wiecznego, i spraw, byśmy wszyscy mogli się spotkać, zjednoczeni w Twojej nieskończonej miłości. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Wspólna Modlitwa. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże!